Dzień dobry wszystkim. Dziś szósty lot konkursowy. On niestety z przyczyn pogodowych skrócony. On pogoda nas nie rozpieszcza w czerwcu. <laughs> Taka licha cały czas. No teraz się troszkę przetarło. No lot gdzieś tak skrócony do dwustu kilometrów. Może niecałe nawet. No niestety z rana tam do, do godziny no ósmej czy tam dziewiątej, no właściwie fatalna pogoda była. No u nas też dopiero teraz o dziesiątej się gdzieś tak przetarło. No może i można było poczekać dłużej, no ale to tak gołębie miał mało czasu na dolecenie do wieczora. No już teraz nie ma co gdybać. No i tak czekamy na gołębie. Może wyjdzie. <laughs> No oby tam przyleciały po tym trudnym locie zeszłotygodniowym. No, przyda się może taki łatwiejszy troszkę, no. Aczkolwiek dzisiaj też wcale nie, nie oznacza być łatwiejszym. No, mówię, pogoda jest taka jaka jest, no wilgotność jest spora. Już mamy dwunasta dwadzieścia cztery. Gołębie prawdopodobnie o godzinie jedenastej gdzieś dopiero wypuszczone. dwadzieścia pięć stopni. Wilgotność osiemdziesiąt pięć, no parno jest. Niby dwadzieścia pięć stopni, no, no w sumie jest ciepło, tak. No. Gołębi dużo mniej poszło. tysiąc pięćdziesiąt pięć u nas. Klub Grójec około pięćset osiemdziesiąt. Także tysiąc sześćset kawałkiem. Także już duży spadek po tym locie zeszłotygodniowym. No oby ten nie okazał się gorszy. No zobaczymy. Czekam na gołębie. No filmik, żeby nie był za długi. W zeszłym tygodniu był troszkę długi, ale no teraz staram się pookrajam jak najkrócej. No. Pierwsze sztuki przyleciały. Cztery. Aczkolwiek dziwnie tak trochę nie z kierunku. A tu mi paralotniarze, kurde, paradują teraz. Jedna się nie odbiła chyba. No, na razie jest piątka, ale wszystko spoza pięćdziesiątki. Jakieś tam dwulatki i roczniaki. Tak trochę dziwnie, no. Tutaj mi młode się zerwały, no może coś jeszcze tutaj lata, ale chyba raczej nie, no. Chodź, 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 chodź. No teraz siadają z południa. Trzy sztuki. Czwarty. Chodź, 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 chodź. No teraz wraca wszystko z południa. Kura się rozpiała, jastrząb.
Kilka siadło. No, wszystko z południa. No teraz lecą kolejne. Kilka siadło. Dwadzieścia pięć, kilka siada.
A C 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 C. A C C C C C.
Tak jest. Halo. Chodź, chodź, chodź. Siadają teraz. Chodź, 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 chodź. Z południa tak siadają. Halo? Nie, u mnie to wszystko pół... Nie, u mnie to wszystko od południa wszystko. Chodź, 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 chodź. Dobra. Teraz do trzydzieści parę jest. Chodź, chodź, chodź. No na razie. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Już czterdzieści jeden. Teraz kolejne cztery, pięć, sześć chyba. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Niby tak z wszystkich stron trochę przylatują, ale więcej z południa mi się zdaje. Chodź, chodź, chodź. Tu już jedna jakieś obce. Bulatka. Chodź, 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 chodź.
W zasadzie twoje to czerwone. Moje to czerwone, to siedzi?
Tak? czterdzieści pięć jest chyba. Cholera wie, no. No. No stamtąd raz. No tam gdzieś ze wpół do, czy tam trzydzieści. No bo te jedne to dwadzieścia cztery były te pierwsze, ale to ten. No jest poza pięćdziesiąt się spytam, następne to koło wpół do były. Dobra, dzięki. Na razie.
Chodź, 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 chodź.
No już teraz koło pięćdziesięciu jest. Ale wszystko stamtąd wali, to rewelacji czasowych nie będzie, no.
Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, chodź. Chodź, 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 chodź.
Tak, tam poszło jakiś pak.
Chodź, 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 chodź.
No, pięćdziesiąt jest, ale to jeszcze nie cała połowa. O, teraz trzy sztuki, dwie. O, tu północna strona będzie miała licho na pewno. Chodź, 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 chodź. Już praktycznie po konkursie pewnie. Chodź, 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 chodź. O, czerwona. Dopiero typowana, ale typowane nawet nieźle tam przyszły, no. W pierwszej tej tam. W pierwszej trzydziestce niby, no. Chyba. No, zbliża się do połowy. No nic, pomału przerwuję, bo spory filmik wyjdzie. Za jakie dziesięć minut wyjdę tam na zewnątrz, to wezmę, no. O, kolejne dwa siadają. Tu pięćdziesiąt dwie sztuki. No już temperatura dwadzieścia osiem stopni się zbliża. A teraz samczyk jeden. A drugi gdzieś poleciał. A tam poszedł. Jakiś białolot dziwny. Chodź, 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 chodź. Młody się tam. Młody się chrzanił. Mam sześćset jedenaście chodzi.
Także jakiejś tam rewelacji nie będzie. Ale zobaczymy, no. Wiaterek niby zepchnął ich na południe bardziej. Dobra, na razie kończę. Teraz trzy sztuki albo dwie, bo ta jedna podejrzana. Siadają do wody. Żaden nie chce siadać jeszcze. Jeszcze się nie wylatały, no. Chodź, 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 chodź. O, następny. Wszystko z południowego wschodu już prawie. Także południowe gołębniki powinny mieć lepiej dużo. Aczkolwiek zobaczymy, no. Chodź, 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 chodź. Raz, dwa. Się odbiły już chyba. Ale jeszcze marzą mi się wycieczki, kurde. Jeszcze nie chce im się latać, no. Chodź, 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 chodź. Jeszcze mało latania, no. No teraz sześćdziesiąt, no ale to jest troszkę ponad połowę tylko, no. Ten obcy. Ale nie chce mu się latać do domu, tylko siadać. Te się młódki rwały. Ze dwa albo jeden i no latać. Teraz pięć się zebrało. Będą siadać, ale im się zbiera jeszcze. Tam piąty obcy, ale już ze wschodu idzie burza. Czymś idzie z Grójca ich tam będzie wyganiać. No, muszą ostro się starać, żeby do domu dotrzeć. A jak widać, chęci do latania jeszcze im nie brakuje. No. No, tamta w końcu odbiła. Ach się poszyły. No, tam w oddali już słychać coś tam. Już takie ciemniejsze chmury idą, burzowe. Wiatr też się zaczyna zrywać. A tym nikuta się nie chce, no.
Nie chce się siadać. Jeszcze nie nalatana. Z koło osiemdziesięciu teraz będzie tak no. siedemdziesiąt dziewięć. Dokończenie wczorajszego lotu. Przylot na papierze. No, gołębie niby w miarę fajnie siadły. Tylko tu mi się pięćdziesiątka opóźniła. No i niestety wyszedł lot nie za wesoło. To czterdzieści jeden sztuk, trzydzieści pięć minut, no dziesięć minut. Gołębie siadały w miarę nieźle. O, cały czas. No jeden za drugim praktycznie. No lot się okazał lotem z września, dwieście kilometrów. Także takim trochę to wyszło bliski kilometraż. No przy północno, północnym właściwie wietrze no wyszło no całkowicie no, prawie że fatalnie. I tu jeszcze dolatywały o dwudziestej, dwudziestej czterdzieści dwa gdzieś tam siadły. Dzisiaj przyszły cztery. Dwóch brakuje. Mm, wyniki przedstawiają się następująco. Tu po, po dwóch po lotach piątki z pięćdziesięciu. No, ja tu spadłem na czwarte miejsce punktowo. Tu kolega Wiesiek bardzo do przodu. No i tu też no. Także południowe gołębniki w tym tygodniu natrzaskali gołębi. Nie dali tutaj siebie. No to tak wyglądało po, po locie. Po locie, ja dopiero czternaste miejsce. No i punktowo najsłabiej, aczkolwiek najwięcej konkursów.
Ale punktowo słabiutko, sto osiem punktów tylko. Tutaj praktycznie równo. No pierwsze tylko sto dwadzieścia trzy punkty, a tu sto osiem. No masakrycznie wyszedł ten lot u mnie. A gołębie wszystko z południa wracały. No niestety, no. Cztery pierwsze spoza pięćdziesiątki, pięć pierwszych właściwie spoza pięćdziesiątki, także tutaj dało to wszystko sobie znać. No i zresztą tu widać, no, jak w zeszłym tygodniu dwadzieścia jeden osób z piątkami, a w tym tygodniu ja ostatni z piątką. <laughs> Także lot był, był szybki taki dosyć, konkurs trwał dość szybko, to typowane, bo praktycznie się nie zmieniło. Tam delikatnie, no. Tu jakieś tam czwartego na drugie, tu kolega Wiesław, kolega Krzysiek z drugiego na trzecie, Marcin z piątego na czwarte, ja z szóstego na piąte. Tutaj spadek. No i tu już się konkursy posypały. Już jeden z kompletem. Także tu już spadek jest siedem, dwadzieścia konkursów, dwadzieścia dwa. To już jest dosyć tak lichawo. No jeszcze tylko no siódemki u mnie tak trochę jeszcze tam wyszły. No, no jakoś nie wydrukowałem. No, w siódemkach drugie miejsce. Tam się, znaczy spadek z pierwszego na drugie. No nie wydrukowałem siódemek. No to już tam. No także lot wyszedł tak sobie fatalnie. No dobrze, że chociaż się zeszły, chociaż dwóch brakuje. I to w miarę gołębi. Także. No ale dobrze, bo chociaż tu hodowcy trochę morale podłapały, gołębie też trochę się tam bujły. Ech, i tego no. No i zobaczymy, co tam będzie się działo. Teraz pięćsetka. Choć zapowiada się, patrzyłem pogodę, też wiatr północno-zachodni, taki no, też niekorzystny. Wykończy tutaj <laughs> nas. Mnie. Grójec e, będzie więcej gołębi. Grójec ściąga troszkę gołębie. Pierwsze teraz też miał pierwsze. Aczkolwiek lot taki nie, nie za specjalny mieli. E, Także no akurat tam coś tam deszcz trochę im popadał. No i gołębie nie dolatywały. No ale tam widać, że jakoś tam się jeszcze tam poschodziły, no coś tam chyba.
No, do nas dolatywały rano, mnie rano o szóstej, tam już samica w deszcz przyszła, jedna roczna. No roczniaki tam poprzychodziły wszystkie, dwulatków brakuje dwóch, no, niby powinny być, no ale jeszcze ich nie ma, no może jutro tam się coś tam bujną, no już na Niemcy nie pójdą, no ale zobaczcie. No jeszcze jest trochę gołębi, także na Niemcy trzeba zapakować i zobaczymy, co to tam się będzie działo na tych Niemczech. No tutaj <laughs> lot ten był jak na młody, typowy lot na młode. Wszystko z południa. sto sześćdziesiąty dziewiąty, pierwszy z pięćdziesiątki. No ta pierwsza seria, pie-, pierwsza pie-, piątka spoza, ładnie tam w miarę siadła, piętnasty, szesnasty, siedemnasty i dwudziesty gołąb, także to, to jeszcze tam w miarę. No ale następny od razu przeskok, sto sześćdziesiąte dziewiąte miejsce, także no spadek fatalny. No ale i tak dobrze, że się posypały później jeden za drugim gołębie, no i jakoś to tam wyszło w sumie, nie tak. No może tragedii tam nie będzie takiej bardzo. Dobra, zapraszam do oglądania. Pozdrawiam, dobry lot.